W tej historii jest pewna sprawa, którą przemilczałem, którą chciałbym ci teraz powiedzieć. Nie mówiłem o niej dotąd z nikim, prawdę powiedziawszy, nie miałem z kim. Kiedy wróciłem do Polski, nie znalazłem przy życiu nikogo, do, dosłownie nikogo z mojej bliższej czy dalszej rodziny. Ale przez tyle bezsensownych nocy marzyłem o tym, aby spotkać kogoś, kto mógłby mnie zrozumieć. Kto był także w obozie sowieckim. Nie żądam od ciebie niczego. Nie proszę o nic. Zmieniłem po wojnie nazwisko i za parę miesięcy, może za rok rozpocznę w Ameryce nowe życie. Ale zanim się to stanie, chciałbym, abyś wysłuchawszy mojej opowieści powiedział tylko jedno słowo: rozumiem.
Mów. Siedzieliśmy przecież w jednej celi. Po tej wojnie to prawie tyle samo, co gdybyśmy siedzieli w jednej ławie szkolnej.
Nie tak łatwo. Utrzymałem się na stanowisku dziesiętnika w brygadzie budowlanej. W Rosji, jak wiesz, trzeba za wszystko płacić. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli w miesiąc zaledwie po przeniesieniu mnie z ogólnych robót do baraku technicznego, zostałem nocą wezwany do trzeciego oddziału. Był to okres, kiedy Rosjanie brali od Niemców odwet za klęski na froncie, nawet w obozach. W mojej brygadzie pracowało czterech Niemców. <clears throat> Dwóch zrusyfikowanych zupełnie Niemców nadwołżańskich i dwóch komunistów niemieckich, którzy uciekli do Rosji w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Pracowali doskonale. Nie miałem im nic do zarzucenia. Chyba tylko to, że unikali jak ognia rozmów na tematy polityczne. Zażądano ode mnie, Abym złożył zeznanie, że słyszałem ich rozmawiających po niemiecku o bliskim nadejściu Hitlera. Mój Boże. Jednym z największych koszmarów systemu sowieckiego jest mania legalnego likwidowania ofiar. Nie wystarczy strzelić komuś w łeb. Trzeba jeszcze, żeby o to na procesie pięknie poprosił. Nie, nie wystarczy uwikłać człowieka w ponurą fikcję. Trzeba jeszcze, żeby potwierdzili ją świadkowie. <clears throat> Oficer N K W D nie ukrywał przede mną, że jeśli odmówię, wrócę na ogólne roboty do lasu. Miałem więc do wyboru własną śmierć lub śmierć tych czterech. I wybrałem. Miałem dość lasu i tego przerażającego codziennego uwikłania się, wywijania się od śmierci. Chciałem żyć. Złożyłem zeznanie. Rozstrzelano ich za zoną w dwa dni potem. Gdybym to powiedział komukolwiek z ludzi, wśród których teraz żyję, nie uwierzyłby. Lub uwierzywszy, nie podałby mi ręki. Ale ty, ty przecież wiesz, do czego nas doprowadzono. Powiedz tylko jedno słowo. Rozumiem. Więc.
Akcja.
W tej historii jest pewna sprawa, którą przemilczałem i którą chciałbym ci teraz powiedzieć. Nie mówiłem o niej dotąd z nikim, bo prawdę powiedziawszy nie miałem z kim. Kiedy wróciłem do Polski, nie znalazłem przy życiu nikogo, dosłownie nikogo z mojej bliższej czy dalszej rodziny, ale przez te wszystkie bezsenne noce marzyłem o tym, aby spotkać kogoś, kto mógłby mnie zrozumieć. Kto był także w obozie sowieckim. Nie żądam od ciebie niczego. Nie proszę o nic. Zmieniłem po wojnie nazwisko i za parę miesięcy, może za rok rozpocznę w Ameryce nowe życie. Ale zanim się to stanie, chciałbym, abyś wysłuchał mojej opowieści i powiedział tylko jedno słowo: rozumiem.
Mów. Siedzieliśmy przecież w jednej celi. Po tej wojnie to prawie tyle samo, co gdybyśmy siedzieli w jednej ławie szkolnej.
Nie tak łatwo utrzymałem się na stanowisku dziesiętnika w brygadzie budowlanej. W Rosji, jak wiesz, trzeba za wszystko płacić. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli w miesiąc zaledwie po przeniesieniu mnie z ogólnych robót do baraku technicznego, zostałem nocą wezwany do trzeciego oddziału. Był to okres, kiedy Rosjanie brali na Niemcach odwet za klęski na froncie, nawet w obozach. W mojej brygadzie pracowało czterech Niemców, dwóch zrusyfikowanych zupełnie Niemców nadwołżańskich i dwóch komunistów niemieckich, którzy uciekli do Rosji w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Pracowali doskonale. Nie miałem im nic do zarzucenia, chyba tylko to, że unikali jak ognia rozmów na tematy polityczne. Zażądano ode mnie, abym złożył zeznanie, że słyszałem, jak rozmawiali po niemiecku o bliskim nadejściu Hitlera. Mój Boże! Jednym z, naj, z największych koszmarów systemu sowieckiego jest mania legalnego likwidowania ofiar. Nie wystarczy strzelić komuś w łeb, trzeba jeszcze, żeby o to na procesie pięknie poprosił.
Nie wystarczy uwikłać człowieka w ponurą fikcję, trzeba jeszcze, żeby potwierdzili ją świadkowie. Oficer N K W D nie ukrywał przede mną, że jeśli odmówię, wrócę na ogólne roboty do lasu. Miałem więc do wyboru własną śmierć albo śmierć tamtych trzech, czterech. I wybrałem. Miałem dość lasu i tego przeraźliwego, codziennego wywijania się od śmierci. Chciałem żyć. Złożyłem zeznanie, rozstrzelano ich za zoną w dwa dni potem. Gdybym to powiedział komukolwiek z ludzi, wśród których teraz żyję, nie uwierzyłby. Lub uwierzywszy, nie podałby mi ręki. Ale ty, ty przecież wiesz, do czego nas doprowadzono. Powiedz tylko jedno słowo, rozumiem. Więc?
Dziękuję. Poprosiłabym jeszcze raz od tego samego momentu, panie Szymonie, bez emocjonalności. Niech on nie wchodzi w taką nutę rozedrgania na ten temat.
Dobra. Dobra.
Uff. Siedzieliśmy przecież w jednej celi. Po tej wojnie to prawie tyle samo, co gdybyśmy siedzieli w jednej ławie szkolnej.
Nie tak łatwo utrzymałem się na stanowisku dziesiętnika w brygadzie budowlanej. W Rosji, jak wiesz, trzeba za wszystko płacić. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli w miesiąc zaledwie po przeniesieniu mnie z ogólnych robót do baraku technicznego, zostałem nocą wezwany do trzeciego oddziału. Był to okres, kiedy Rosjanie brali na Niemcach odwet za klęski na froncie, nawet w obozach. W mojej brygadzie pracowało czterech Niemców. Dwóch zrusyfikowanych zupełnie Niemców nadwołżańskich i dwóch komunistów niemieckich, którzy uciekli do Rosji w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym. Pracowali doskonale. Nie miałem im nic do zarzucenia, chyba tylko to, że unikali jak ognia rozmów na tematy polityczne.
Zażądano ode mnie, abym złożył zeznania, że słyszałem ich rozmawiających po niemiecku o bliskim nadejściu Hitlera. <laughs> Mój Boże, jednym z największych koszmarów systemu sowieckiego jest mania legalnego likwidowania ofiar. Nie wystarczy strzelić komuś w łeb. Trzeba jeszcze, żeby o to na procesie pięknie poprosił. Nie wystarczy uwikłać człowieka w, w ponurą fikcję. Trzeba jeszcze, żeby po... potwierdzili je świadkowie. Oficer N K W D nie ukrywał przede mną, że jeżeli odmówię, wrócę na ogólne roboty do lasu. Miałem więc do wyboru własną śmierć lub śmierć tych czterech. I wybrałem. Miałem dość lasu i tego przeraźliwego, codziennego wywijania się od śmierci. Chciałem żyć. Złożyłem zeznania, rozstrzelano ich za zoną w dwa dni potem. Gdybym to powiedział komukolwiek, komukolwiek z ludzi, wśród których teraz żyję, nie uwierzyłby. Lub uwierzywszy, nie podałby mi ręki, ale ty, ty przecież wiesz, do czego nas doprowadzono. Powiedz tylko jedno słowo. Rozumiem. Więc?